Cześć, tu Bez Bajek, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak możecie wykorzystać AI do skalowania swojego biznesu. Pierwszym programem, który zna już chyba każdy, jest ChatGPT. Wiele osób słyszało o tej aplikacji, ale niewielu wie, jak naprawdę wykorzystać ją w pracy. ChatGPT, czyli OpenAI, potrafi zaoszczędzić nam masę czasu. To, co normalnie zajęłoby pół godziny, on zrobi w kilka sekund. Kluczowe jest jednak, jak konstruować prompty i jak używać do konkretnych zadań. Zacznijmy od tego, czym w ogóle są prompty. Prompt to komenda dla AI, która mówi, co ma wykonać. Im lepiej jest skonstruowany, tym lepszy i dokładniejszy wynik otrzymamy. A więc jak najlepiej tworzyć prompty? Bądź konkretny. Nie pisz ogólników typu napisz coś o psach. Lepiej napisz krótki, zabawny opis psa rasy Labrador w formie postu na Instagram, max 50 słów. AI lepiej rozumie, co dokładnie chcesz. Podawaj kontekst. Jeśli AI ma działać w określonym stylu, branży lub o formacie, powiedz o tym. Napisz mail sprzedażowy dla firmy oferującej usługi social media, ton przyjazny i profesjonalny. Określ format wypowiedzi. Chcesz listę punktów, artykułów, tabelę, wiersz? Powiedz to. Stwórz tabelę z 5 pomysłami na posty na TikToka dla młodych przedsiębiorców. Dodawaj ograniczenia i wymagania. Długość, styl, język, liczba przykładów, wszystko ma znaczenie. Napisz 3 krótkie hasła reklamowe, maks 10 słów każde, dla nowej aplikacji imprezowej. Możesz podawać przykłady. Pokazanie AI przykładu ułatwia trafienie w twój styl. Napisz coś w stylu: hej, chcesz więcej lajków? Spróbuj naszych trików. Używaj iteracji. Czasem pierwszy prompt nie da idealnego wyniku. Poprawiaj go, dodaj więcej szczegółów, zmień ton, poproś o alternatywy. Dobra, a więc lekcję o promptach mamy już za sobą. Jeśli podoba Ci się mój content i jesteś gotowy na rozwój, zostaw suba i lajka pod filmem. Także byłbym bardzo wdzięczny za odzew w komentarzu, ponieważ będę brał sobie Wasze opinie do serca, tak aby filmy, które tworzę, były jak najlepszej jakości. Przejdźmy teraz do tego, w czym ChatGPT może nam realnie pomóc, żeby przyspieszyć pracę i mocno zoptymalizować nasze działania. Pisanie treści, które zajmuje nam strasznie dużo czasu. ChatGPT może pisać za Ciebie posty, opisy, maile, oferty czy scenariusze. Tylko Ty poprawiasz styl. Najczęściej przyda nam się to do pisania postów na Instagramie, TikToku czy LinkedIn. Można także tego użyć do opisu usług, tekstów na stronę czy scenariuszy filmów. Naprawdę wybór jest potężny. Generowanie pomysłów. W momencie, gdy nie wiesz, co nagrać albo napisać, ChatGPT podpowiada kierunek. Jest to naprawdę użyteczna funkcja, ponieważ możemy to wykorzystać do tworzenia pomysłów na content, nazw produktów, tematy filmów, bądź nawet hooki do shortów, które na pewno pomogą nam zatrzymać widza. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć filmik dotyczący hooków, w którym dokładnie opowiem, czym one są, dlaczego są tak ważne i czemu to one decydują głównie o tym, czy widz zostanie na naszym filmiku bądź reklamie, czy sobie odejdzie po 2 sekundach. Wracając do czatu GPT, to trzecim punktem na naszej liście jest planowanie i organizacja pracy. ChatGPT pomaga rozbić chaos na konkretne kroki. Przykłady, w których można to wykorzystać, to plan tygodnia, checklisty, roadmapy projektów czy kolejności działań. Naprawdę jest to w stanie ułatwić nam naszą pracę, żebyśmy nie pogubili się w tym chaosie. Uproszczenie trudnych rzeczy. Jeśli czegoś nie rozumiesz, ChatGPT wytłumaczy ci to prostym językiem. Może być to dosłownie wszystko. Umowy, procesy biznesowe, strategie marketingowe czy nowe narzędzia. Następnym punktem na naszej liście będzie optymalizacja.
Możesz wrzucić to, co już masz, i zapytać, jak to poprawić. Chociażby lepsze maile sprzedażowe, krótsze i mocniejsze teksty, lepsze CTA, poprawa ofert. Przyszła pora na coś, w czym ChatGPT zdecydowanie jest najlepszy. Jest to research i analiza. ChatGPT zbiera informacje i skraca research z godzin do minut. Przykłady to chociażby analiza konkurencji, porównanie narzędzi, podsumowanie artykułów oraz szybkie wnioski. Naprawdę jest tego masa. Ostatnim podpunktem na naszej liście jest wsparcie całodobowe. Nie masz zespołu? ChatGPT działa jak pomocnik dostępny o każdej porze. To nie zastępuje myślenia, ale zdecydowanie przyspiesza działanie. Podsumowując, ChatGPT nie zrobi biznesu za ciebie, ale może znacząco skrócić drogę do efektów. Zoptymalizuje i przyspieszy twoją pracę, pomoże lepiej planować działania i wprowadzi świeże, innowacyjne rozwiązania do twoich projektów. To narzędzie, które nie zastępuje myślenia, ale sprawia, że działasz szybciej i mądrzej. Następnym programem na naszej liście jest Eleven Labs. Eleven Labs jest to strona, która zdecydowanie pomoże nam w tworzeniu reklam bądź materiałów na social media. Znajdziemy tutaj takie funkcje jak zmienianie tekstu na mowę, modulator głosu, efekty dźwiękowe, izolacja głosu, tworzenie filmów bądź zdjęć AI i różne gotowe do użytku szablony. Jest to naprawdę wielki game changer w świecie reklam, ponieważ głosy są naprawdę dobre, a zresztą sprawdźcie sami.
Korzystanie z Eleven Labs jest naprawdę proste. Strona jest bardzo intuicyjna, a ustawienia bardzo proste do opanowania.
Eleven Labs posiada bardzo szeroki wybór głosów, które dodatkowo możemy ustawiać tak, aby idealnie wpasowały się w nasze potrzeby. I tak dobrze zgadujecie całą tą kwestię, wypowiedziało AI. Użyłem głosu Piotr Pro.pl.
W zakładce Efekty dźwiękowe znajdziemy pełno gotowych do użycia dźwięków. Posłuchajcie sami.
Eleven Labs.
Można też stworzyć swój własny dźwięk, tworząc prompt i wpisując go po angielsku w Eleven Labsa.
Resztę funkcji Eleven Labs pominę, ponieważ są one naprawdę banalne w obsłudze, a nie chcę przedłużać materiału, tylko przejść do meritum. Dlatego podsumowując, Eleven Labs na pewno przyda się i usprawni tworzenie materiałów promocyjnych dla Twojej marki. Także warto nauczyć się korzystać z tej strony. Kolejnym, już ostatnim programem na naszej dzisiejszej liście będzie Canva w wersji AI. Posłuży Ci ona jako Twój grafik do tworzenia plakatów promocyjnych na Facebooka czy Instagrama. Generator grafik AI może Wam stworzyć dosłownie wszystko. Dla przykładu wpisałem, aby stworzył mi plakat promujący promocję na babeczki czekoladowe w mojej kawiarni. Oto wyniki, jakie otrzymałem. Powiem szczerze, że jestem trochę zaskoczony, ponieważ jak na darmowy program jest to bardzo imponujące, że dostałem parę propozycji i mogę sobie je w pełni edytować, jak tylko chcę.
Po zakupieniu Canvy Pro dostajemy dostęp do tworzenia klipów i wideo w AI. Jest to naprawdę bardzo dobra inwestycja, ponieważ kosztuje to tylko 50 zł miesięcznie, gdzie często dla nowych kont dostajemy zniżkę, że pierwsze 3 miesiące są za połowę ceny. A więc podsumowując cały film, są to trzy programy AI, które ułatwią Ci Twoje życie biznesowe. Dajcie znać, czy chcecie bardziej szczegółowy materiał o którejś z tych stron, ponieważ to, co tu zawarłem, to kropla w morzu w świecie AI, które rozwija się z dnia na dzień. Zostawcie lajka i subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi filmami na kanale. Mówił do Was bez bajek, trzymajcie się.